Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj trochę nietypowe Q and A, bo pomieszane z taką polecanką lekturową, e, mianowicie z książką, znowu no nie najświeższą, z ubiegłego roku książką. E, chodzi o wywiad rzekę, e, jakim zrobił redaktor Paweł Lisicki z biskupem Athanasiusem Schneiderem. E, tutaj się obok wyświetla okładka. E, Wiosna Kościoła, która nie nadeszła. Taki jest tytuł tej książki, naprawdę wspaniałej, ale wyjdę może od pytań. E, nie będę tym razem cytować, ponieważ to są jakby powtarzające się pytania w różnym, w różnej konfiguracji, w różnym sformułowaniu. E, chodzi przede wszystkim o szafarzy i tak zwanych diakonów stałych. E, ja sobie pozwoliłam tutaj też dopisać, e, prawda, to dopuszczenie kobiet do posług, tam akolity czy lektora, mm, ponieważ, e, myślę, że jednak te rzeczy się ze sobą łączą, tudzież jakieś tam, e, pomysły, do, żeby dopuścić kobiety do diakonatu. Ale zacznijmy może od przeczytania, e, fragmentu z Dziejów Apostolskich, w którym mamy mowę właśnie o ustanowieniu diakonów. Wówczas, gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli helleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. Nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły, powiedziało dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów. Upatrzcie zatem, bracia, siedmiu mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie, my zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. E, więc ewidentnie tutaj widzimy, że diakoni w ogóle byli jakby przewidziani do pełnienia funkcji pomocniczych po to, żeby, y, apostołowie mogli się skupić na głoszeniu słowa i na modlitwie. E, no i zachęcam, żeby sobie na przykład porównać, y, w opisie filmu będzie odnośnik do dokumentu Episkopatu Polski, jak tam wygląda opis na oficjalnej stronie dla diakonów stałych, jak tam wygląda opis, y, jakby tych, tych czynności czy tych posług, do których diakon ma być wykorzystywany. Znajdujemy tam dwanaście punktów, aż dwanaście, z czego dopiero w dziewiątym czytamy, pozwolę sobie zacytować.
Zajmowanie się w imieniu hierarchii dziełami miłosierdzia i administracją oraz akcją społecznej pomocy. No, jak się zapewne wiele osób może domyślać, ja nie jestem wielką fanką ani diakonów stałych, ani szafarzy. I to samo się tyczy właśnie wspomnianych przeze mnie wcześniej tych posług, do których mają być też dopuszczone kobiety. Nie odnoszę takiego wrażenia, żebyśmy w tej chwili rzeczywiście tak bardzo takich osób potrzebowali. Niestety jest to chyba też część takiego posoborowego stylu, powiedziałabym, rozmywania kapłaństwa. Rozmywania kapłaństwa, czy też nawet jego niszczenia, tak jak to zaznaczyłam w tytule. Bo no, zwróćmy uwagę, że to już nawet nie jest mowa, że prawda, no mamy, bo tak jest w dokumentach, jest zaznaczone, że czym innym jest kapłaństwo jako sakrament, a czym innym są te, prawda, jest to powszechne kapłaństwo wszystkich ochrzczonych. Tylko zwróćmy uwagę, że to jest trochę tak, że w tych różnych funkcjach jakby rozpuszcza się, rozmywa się ta granica, bo przecież no, osoby takie, prawda, jak, jak diakon stały czy szafarz, to są osoby, które znajdują się w prezbiterium. No więc stąd, stąd mówię o pewnym rozmyciu i o takim pojawiającym się zamieszaniu. Wspominałam już kiedyś o tym, że mam wrażenie też, że pojawienie się chociażby nawet na początek samych szafarzy spowodowało, że część księży zaczęła się czuć jakby zwolniona z pewnych posług. I tu nie chodzi tylko o to, że na przykład szafarz, prawda, pójdzie do chorego i zaniesie komunię, ale no ja słyszałam też o takich rzeczach, gdzie regularnie na przykład się szafarzy wykorzystuje do tego, żeby prowadzili adorację Najświętszego Sakramentu. No, takich rzeczy nie powinno się robić, jeśli są kapłani, którzy są to w stanie robić, bo jeżeli jeszcze sięgniemy do tej instrukcji, którą już przywoływałam, to znajdziemy tam jeszcze następujące uwagi. Nadzwyczajny szafarz pomaga w rozdawaniu Komunii Świętej, gdy przystępuje do niej większa liczba wiernych przy braku szafarzy, albo gdy szafarze ci są zajęci innymi czynnościami duszpasterskimi, lub gdy udzielanie Komunii Świętej utrudnia im stan zdrowia albo podeszły wiek. Poza przypadkami choroby lub niedołężności, odprawiający kapłan, a także koncelebransi nie mogą wyręczać się posługą pomocników, sami nie rozdzielając Komunii Świętej. Tylko to jest tak, instrukcje sobie, a tak naprawdę życie sobie. Ja już słyszałam takie uzasadnienia, że na przykład po co na mszy, jak jest parę osób, jednak jest szafarz przy ołtarzu. Na co ksiądz argumentuje, no bo żeby mu nie było przykro.
No ale to, czy to naprawdę o to chodzi? Poza tym mam też takie, takie wrażenie, że tego typu posługi są takim, są przez, nie mówię, że przez wszystkich, ale jednak przez część tych osób traktowane jak takie quasi kapłaństwo. Miałam okazję raz w życiu być na takiej uroczystości takiego błogosławieństwa szafarzy. I ja po prostu przepraszam, ale dla mnie to był obraz straszny. Była tam grupa panów w białych giezłach, wokół których biegały ze smartfonami ich żony. To było naprawdę coś strasznego. I naprawdę, czy, czy komunia musi się odbywać w jakimś, nie wiem, morderczym tempie, gdzie my wszyscy się spieszymy? Teraz może jeszcze nawiążę, mówiąc o tych sprawach, do książki biskupa Schneidera, tak jak obiecałam. Oczywiście diakonami stałymi, tak, bo tutaj no, szafarzami to właściwie też są głównie, mm, głównie mężczyźni żonaci, no ale oczywiście diakonami stałymi mają być mężczyźni, którzy jakby z założenia potem nie będą wyświęceni na prezbiterów, ale jednak nie są zobowiązani do celibatu. Tyle, że co można zobaczyć w tej książce u biskupa Schneidera, i powiem szczerze, ja nigdy nie myślałam, że mm, zrobi na mnie wrażenie cały, no czy prawie cały rozdział, który jest poświęcony tematyce celibatu. Biskup Schneider znakomicie, znakomicie po prostu i w takich esencjonalnie bardzo mówi o tym, jak istotną rzeczą jest wstrzemięźliwość. Pozwolę sobie parę rzeczy zacytować. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, jako prawdziwy najwyższy kapłan Nowego Przymierza, dał nam przykład, zachowując dziewictwo. Sam nie miał żony i zachowywał wstrzemięźliwość seksualną w całym swoim życiu. Tu kilka zdań pominę. I tak, aż do dziś księża prawosławni, ci, którzy mają żony, są zobowiązani do zachowania wstrzemięźliwości seksualnej, co najmniej w noc poprzedzającą odprawienie mszy. Nie wolno im w tym czasie współżyć z żoną. Co jest ciekawe, tu w innym miejscu yy, ksiądz biskup mówi też o tym, i o tym muszę przyznać, nie wiedziałam, że w prawosławiu diakon nawet nie może rozdawać Komunii Świętej, tylko prezbiter może dotykać konsekrowanych postaci. Także ciało i krew pańska nie są do dotykania nawet przez diakonów. A jak to u nas wygląda? No przecież mamy po prostu szafarzy do tego. Czy, czy my naprawdę, znaczy, czy my widzimy, co się dzieje? Wezmę, wezmę następny cytat, bo no tak jak mówię, to jest trochę takie spychanie jakby tego, tej ofiary, którą musi złożyć z siebie człowiek, który wybiera kapłaństwo. I teraz tworzy się takie quasi funkcje, w których jakby o celibacie w ogóle nie ma mowy. A dlaczego on jest taki istotny? Tutaj jeszcze zacytuję pytanie, które pan redaktor zadał, czy właściwie jego fragment. Redaktor Lisicki relacjonuje poglądy niektórych biskupów.
Ich zdaniem celibat to coś należącego do praktyki kościelnej, część dziedzictwa Kościoła rzymskiego, łacińskiego, coś, co może być w każdej chwili zniesione. Co odpowiada biskup Schneider? Biskupi, którzy wypowiadają takie opinie, żyją po prostu w stanie ignorancji. Ignorancji zarówno teologicznej, jak i historycznej. W książka kardynała Roberta Saraha i papieża Benedykta szesnastego, odnośnik będzie też do tej książki w opisie, pokazuje coś przeciwnego. Celibat rozumiany jako obowiązek całkowitej wstrzemięźliwości płciowej należy do natury kapłaństwa. Jak już powiedziałem, tak wyraźnie rozumiał to i pokazywał sam nasz Zbawiciel. Tutaj wydaje się, że właśnie zaczyna się tworzyć takie furtki, tak? Właśnie między innymi przez diakonat stały. Zresztą synod amazoński, jak pamiętamy, no to właściwie to też była próba taka tylnymi drzwiami wprowadzenia takiej opcji jak wyświęcanie żonatych mężczyzn. Tutaj nawiązując do tego całego zamieszania związanego i z synodem, i z wydaniem książki kardynała Saraha i papieża Benedykta szesnastego, biskup Schneider mówi tak. Każdy obiektywny obserwator musiał dostrzec, że obrona celibatu przez kardynała Saraha i Benedykta szesnastego wywołała prawdziwą wściekłość mediów oraz kościelnego establishmentu. W pewnym stopniu chodzi tu też o samych przedstawicieli Watykanu. Ta gniewna reakcja pokazuje, że większość oczekiwała całkowitego zniesienia celibatu. Tu kilka zdań opuszczę. Obok Benedykta wystąpił też kardynał Sarah, człowiek również cieszący się wielkim szacunkiem w kościele. Popsuli oni zatem zabawę. Takich ludzi należy natychmiast eliminować. Redaktor Lisicki wtrącił, trzeba ich przywołać do porządku. I biskup Schneider kontynuuje. Tak, wymusić podporządkowanie się. To właśnie próbowano zrobić za pośrednictwem bezwstydnej kampanii oczerniania i kłamstwa. Tym była nagonka na obu autorów. Bo my mamy takie działania z jednej strony, właśnie też słyszałam kiedyś jednego z polskich biskupów, który tak zapytany przez dziennikarza o tych diakonów stałych powiedział, że no tak, bo on tak stara się odpowiedzieć, ponieważ zgłaszają się panowie, którzy mają takie przekonanie, że oni mają to powołanie. No ale przepraszam, to sakramenty w kościele, bo no diakonat to jest, to jest stopień sakramentu kapłaństwa. To sakramenty w kościele to my będziemy rozdzielać na takiej zasadzie, że tak jak mówiłam wcześniej, że żeby panu szafarzowi nie było przykro, tak to się go dopuszcza do rozdawania komunii, a tu no jakiś pan uważa, że no on niby jest żonaty, ale on jednak chciałby być diakonem. No, no to naprawdę, no czy tak będziemy, tak będziemy funkcjonować, to, to ile jeszcze rzeczy w taki sposób w kościele trzeba będzie zrobić? I to dopuszczanie kobiet, o którym wspomniałam na początku, to jest taka głupia tendencja jakby do, do tego, że no bo tak, no bo kobietom też coś trzeba dać, żeby się dobrze czuły. Czy my naprawdę, znaczy jakby jako wspólnota i no, no co, co my zrobimy z tym skarbem liturgii, skoro tak się do tego podchodzi? Kapłaństwo zawsze było związane z ofiarą i tak po prostu powinno pozostać. Dlatego w żadnym razie tego rodzaju funkcje, które, tak jak powiedziałam, moim zdaniem aktualnie w polskim kościele są kompletnie zbędne, ani takie właśnie dodatki typu, no a może, prawda, któreś podejście, a może kobiety będziemy robili diakonami. Nie, były diakonisami i była to posługa, to nie był nigdy stopień, stopień kapłaństwa w przypadku kobiet w pierwszych wiekach Kościoła. Także myślę, że odpowiedziałam właściwie na pytanie. I muszę przyznać, że, że martwi mnie to, bo to jest tak, że jakby pod pozorem jakichś rzeczy użytecznych wprowadza się coś, co być może jest marginalnie użyteczne, natomiast jest niezwykle szkodliwe, ponieważ właśnie zaciemnia to, czym jest to kapłaństwo sakramentalne, które tak naprawdę jest niezbędne do funkcjonowania Kościoła. Do książki księdza biskupa Schneidera zapewne jeszcze wrócę, bo uważam, że jest, że jest świetna, że naprawdę biskup Schneider wychodzi w niej jako taki erudyta, który naprawdę głęboko zna się na historii Kościoła i nawet różne rzeczy prawne potrafi opowiedzieć w bardzo przystępny sposób. Tu się znowu wyświetla okładka, zachęcam do lektury, ewentualnie do zadawania następnych pytań. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za wysłuchanie tej odpowiedzi. Niech Pan Bóg błogosławi.